Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Ten odcinek będzie dotyczył aktualizacji beta z, z numerkiem dwadzieścia sześć. No zatem zaczynamy. Pierwszy punkt. Nowość. Wstawiona została grafika pokolorowana dla warsztatu, kamiennej wieży, grodziska drewnianego, warowni kamiennej i twierdzy. Oczywiście autorem grafik jest Rolf z Polskiej Dobrej Dziary. I jak widać, tu są te budynki, one są już pokolorowane. Jak widać, jeszcze został kamień runiczny do pomalowania, żeby zakończyć jakby ten proces kolorowania samych struktur. Dobrze, ja może teraz tutaj tak wykasuję. Drugi punkt. Nowość. Dodany został podgląd Twojej armii stacjonującej na polach Ragnaroku. Zatem jak wiadomo, na pole Ragnaroka, Ragnaroku możemy już wysyłać wojów. Ja tu może tak się szybko przeklikam i wyślę coś. A, powiedzmy dziesięciu łuczników. I teraz już mamy tutaj podgląd naszej armii stacjonującej na polu Ragnaroku. Jak najedziemy oczywiście tutaj z boku, nasza armia faktycznie jest na sterowaniu ręcznym, także wszystko się zgadza. Tu my już widzimy ją w podglądzie. Dobrze, następny punkt. Ja to wykasuję. Trzeci. Poprawka. Poprawiona została wersja graficzna przy wejściu do gry po wysłaniu formularza rejestracyjnego. Na ostatnim tam odcinku, yy, właśnie przy, rej-, przy rejestracji, tam nie za bardzo było równo yy, umieszczona treść. To zostało poprawione. Yy, teraz już jest to w miarę symetrycznie. Nie będę tego pokazywał, bo musiałbym tworzyć nowe konto. Szkoda czasu. Czwarty. Nowość. Do świata wody, do świata wody dodany został kamień runiczny i, do, i dodatkowa zakładka doty-, dotycząca pomocy. Zatem lecimy do świata wody. Oczywiście też przez kamień runiczny. I tutaj już wchodzimy. Jesteśmy w świecie wody. I tu już mamy dodany kamień runiczny. Jak wejdziemy na ten kamień runiczny, mamy możliwość właśnie wysłania wojów. E, tu jest ten właśnie ta pomoc. I tu jeszcze może już ubiegnę, tu już dodany został, została, e, siedziba morskich łotrów. E, dobrze, także wykasuję tą nowość, czyli czwóreczkę i siedziba morskich łotrów, to jest szóstka. Dobrze, piątka. Nowość. Dodana została nowa zakładka do gospody dotycząca sojuszu.
Tak, powracają sojusze. Prawdopodobnie będzie to w troszeczkę w innej formie niż w wersji cztery zero. A mianowicie sojusz w świecie Midgardu raczej będzie symboliczny. Prawdopodobnie, aczkolwiek może to się zmienić. W tej chwili, jak widzicie, to jest w opracowaniu, ale już ta zakładka została dodana, już jakieś prace są tu poczynione. Prawdopodobnie właśnie w tym Midgardzie, czyli w tym głównym świecie, będzie ten tutaj sojusz symboliczny, zaś prawdopodobnie w innym jakimś świecie będzie to dość istotne. Ale to jest temat rozwojowy, także w przyszłości ten temat, do tego tematu wrócimy. Dobrze, to już piąty, teraz siódmy. Nowość. Dodana została pierwsza animacja przelatującego ptaka dla wersji komputerowej mobilnej. Tu gdzieś on tutaj już nam latał. Nie będę go łapał, bo to jest yy, przypadkowo generowane. Jak się pojawi, to pokażę. Ósmy. Poprawka. Poprawiony został mechanizm łupienia przez bohatera. Błędy wynikają, wynikają z ostatniej aktualizacji, która nie została należycie przetestowana. O, może ja tutaj pokażę, bo leci właśnie tutaj nasz ptak. A, nie leci. Myślałem, że leciał. Dobrze. I tak, tu jest zgłoszenie... Yy, no właśnie, to jest zgłoszenie Ambrożego Kleksa, yy, Tik-Taka, czyli McConabiego. Yy, okazało się właśnie po, po tym, że to właśnie był problem z aktualizacją. Oczywiście aktualizacja tamta yy, wcześniejsza została poprawiona i bohater już yy, prawidłowo yy, łupi, yy, łupi yy, włości. Dziewiąty. Poprawka. Poprawiony został odczyt w karczmie Hanzy Kupieckiej e, listy pozwoleń, których ceny znikały po tym, jak zaku- zakupiliśmy dowolny przedmiot. Faktycznie coś takiego się wydarzyło. Jest to zgłoszenie, e, zgłoszenie Assassino. E, przyznaję się bez bicia, że musiałem trochę rozszyfrować, o co tu chodziło. O, tu leci właśnie ten, ten ptak. O, tutaj na dole. Także tutaj mamy go, tą animację. E, I oczywiście po znalezieniu tego problemu, faktycznie tak to się wydarzyło, że jeżeli kupiliśmy jakiś przedmiot, to nam pozwolenia znikały, czy ceny po, pozwoleń. Pozwolenia fak- faktycznie nadal funkcjonowały, ale ceny znikały. Temat został poprawiony. No i dziesiąty, nowość. Dodane zostało wysłanie wojów do świata wody i ich podgląd. Czyli adekwatnie to, co było w, w Ragnaroku. Wyślemy teraz wojów w świecie wody. Wchodzimy znowu do świata wody. Kamień runiczny. O, tu już jest stacjonarny woj. Powiedzmy, weźmiemy sobie dziesięciu toporników. dziesięciu toporników.
Wysyłamy. Tu nam się pojawia, pojawia informacja, że wysłaliśmy dziesięciu do świata, y, toporników do świata wody. Tu mamy od razu podgląd naszej armii na, w kamieniu runicznym. No i tu, tutaj jak najedziemy, automatycznie mamy tutaj drugą ikonkę, że podąża ręczne sterowanie. Jest to świat wody, czyli e, łajba. Tu mamy też od razu nam się pojawia jakaś informacja. Chwostek, że sąsiad o nazwie Jupa zdobył kolejny poziom. Chwostek zagwizdał i uśmiechnął się. Gratulujemy, gratulujemy Jupie zdobycia kolejnego poziomu w wersji testowej beta. E, Jeszcze tylko tutaj wejdę do naszego podglądu wypraw i faktycznie to, co dzisiaj wysłałem, przed chwilą wysłałem właśnie na pole Ragnaroku, są naszych dziesięciu łuczników i na, do świata naszego wody również dziesięciu toporników funkcjonują w tych już światach. Powrót w obu przypadkach, to może już zawrócimy, jest dziesięć minut. Także wracają z, ob-, z obu światów w ciągu dziesięciu minut do naszej głównej stolicy. Tym samym dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam też do testowania wersji beta i do zaklikania w karczmie. Pozdrawiam.